Cześć, Pasieka Gromadzyń. Mamy poniedziałek, 27 maja. Jest jeszcze wcześnie rano, chociaż pszczoły już latają. Mamy godzinę gdzieś 8:30. Ale jest na tyle ciepło, że właściwie już można pracować na pasiece. Dzisiaj plan jest taki, aby zrobić jeszcze ostatnie dwa odkłady dwuramkowe, czyli z dwoma ramkami czerwiu. I może Wam je pokażę. Później jeszcze zrobię troszkę tych odkładów, ale raczej jednoramkowych. Chodzi głównie o to, że 10 odkładów tam, 10, właściwie 11. No to ktoś u mnie już zamówił dużo wcześniej i chciałbym, żeby były takie no w miarę silne, jeżeli pójdą na sprzedaż. A jednoramkowe to praktycznie będą mi służyć do unasieniania matek i do łączenia z rodzinami produkcyjnymi. Możliwe, że zazimuję z 10-20 odkładów, zależy ile ich zrobię, ale bardziej właśnie pod to, aby je łączyć i tak na wiosnę lub na jesień, bo tak jak wspominałem, nie chcę powiększać pasieki. Możliwe, że kupię kilka uli, bo mam dosyć mało tych korpusów, więc 5, może maksymalnie 10 uli jeszcze kupię w następnym roku. Znaczy, no w następnym roku. Powiedzmy, kiedy będzie już nowy plan tej refundacji. Chyba w tamtym roku w listopadzie można już było kupować sprzęt pszczelarski. Więc możliwe, że jeszcze dokupię, ale bardziej pod to, żeby tutaj po prostu mieć więcej miejsca, bo tak na styk mam tych korpusów. Przywiozłem te 4 ule, wiecie, te leżaki takie stare, bo już po prostu nie miałem gdzie tych odkładów zimowanych właśnie przerzucić. Więc myślę, że te 5 minimalnie i maksymalnie 10 jeszcze będę musiał dokupić, żeby już tak wszystko było z zapasem. Ale ogólnie no, ta liczba, która jest rodzin produkcyjnych, to chciałbym, aby została. A te jednorazowe odkłady to wiecie, no robicie jednoramkowy odkład, matka się unasienia, zaczyna czerwić, coraz bardziej tam się rozwija, podkarmiacie i ona za 2 miesiące będzie 6 ramek tutaj czerwiu miała. Takie 6 ramek z młodą matką łączycie już powiedzmy po sezonie z macierzakiem. Teoretycznie no to wystarczy przenieść z takiego odkładu ramki z pszczołami na przykład do góry, tam gdzie jest miodnia, którą później oczywiście zabierzemy i właściwie te pszczoły się fajnie zintegrują. Można też wcześniej matkę oczywiście w tym rodzinie produkcyjnej starą zabrać, zlikwidować, ewentualnie dać do izolatora. No kilka jest metod, coś będę tutaj działał, próbował. Część może po prostu już w sezonie wymienię matek, zamieniając. No ale ten sezon, wiecie, no lipa już rusza. Po lipie, no część rodzin mam nadzieję, że pojedzie na grykę, może na facelię. No i może być koniec, jest susza, nie wiadomo czy wrzos nie przepaliło, nie, czy w ogóle on odbije, czy będzie w tym roku miód wrzosowy, czy będzie sens wieść. No jeżeli będzie sucho, nie będę wiózł. A raz zawiozłem, jak była susza i tylko pszczoły się po prostu trochę spracowały, powpadały w te pajęczyny, a miodu nie było, a jeszcze później mi nie przezimowało kilka z rodzin, które były na wrzosie, więc też nie ma sensu tak, wiecie, jak jest sucho, nie ma sensu po prostu wieść do lasu na ten wrzos. Tak czy siak, sezon bardzo szybko się zaczął, myślę, że się też miesiąc wcześniej skończy, więc dużo go nie zostało. No ale jeżeli chodzi o jakieś tutaj właśnie robienie odkładów, unasienianie matek, no to myślę, że jednak do sierpnia te trutnie będą i da się to robić. Tak czy siak, bo się rozgadałem, idę po odkładówki i zaczynam tutaj robić te odkłady. Dobra, mam przygotowaną tutaj ulik, no jak zwał, tak zwał, odkładowy na 6 ramek. Kupiłem w tym roku na próbę trochę tych burnatów, one są dosyć drogie, dosyć <laughs> drogie po prostu jak na ule odkładowe. No ale jeżeli jakościowo są bardzo dobre, to no to wiecie, chciałem przetestować, bo może po prostu nie będę już kupował jakichś tam tanich, z którymi to różnie bywa, a jakiś taki porządniejszy sprzęt. Tak czy siak. Ja robię dwuramkowe, czyli chodzi o to, że są dwie ramki czerwiu. Tutaj już jedną ramkę dałem. Oczywiście szukałem matki, żeby jej nie przenieść, bo jeżeli robicie odkład, tutaj jest trochę larw, ale nie szkodzi, bo będę dawał mateczniki. Z tej strony jest cała strona z czerwiem na wygryzieniu. Tak to jest, jak jedną ręką się operuje, jeszcze lewą, a prawą kamerę trzyma. Nie jest to proste. Więc tutaj jest więcej czerwiu krytego, z tamtej jest trochę larw, ale nie ma to problemu. Nie robi to problemu dla mnie, ponieważ ja daję tu mateczniki na wygryzieniu, a nie matki. Bo normalnie jakbyście zrobili odkład, no i często i tak musicie. Jeżeli nie przenosiliście na przykład za kratę odgrodową do miodni, Ramek takich z czerwiem, to musicie poczekać 9 dni, jeżeli podajecie matki. No to wiecie, 9 dni to już jest trochę czasu idzie. No ja daję od mateczniki, ale też zanim się matka wygryzie, zanim ona będzie gotowa do lotu, też kilka dni mija. Tyle, że z matecznikami nie ma problemu z przyjęciami, bo możecie podać, jak jest czerw otwarty, jajeczka, żadnego problemu. No jest stuprocentowe przyjęcie, ewentualnie może być coś nie tak z matecznikiem, może się matka nie wygryźć lub wygryźć wadliwa, może być bez, nie wiem, skrzydełka, bez nóżki, bez czegoś i po prostu nie poleci w lot na trutnia, więc też jest jakieś tam ryzyko. Ja robię z dwóch ramek czerwiu, z tego względu, że no tak jak wspominałem wcześniej, że one muszą być trochę silniejsze w czerwcu, ale biorę z dwóch uli, ponieważ teraz, wiecie, nie było u mnie akacji, chociaż matki czerwiły cały czas, to jednak nie było takiego, wiecie, masowego czerwienia. Matka jak ma pożytek taki intensywny, to czerwi intensywniej, o ile oczywiście nie ma zalanego gniazda. No i tutaj tak, wiecie, no czerwią, zrobi się te odkłady, ale nie chcę za bardzo osłabiać. Normalnie bym z jednego ula zabierał po dwie ramki czerwiu i już byłby odkład, plus jeden tam z pokarmem. Jedna ramka z pierzgą, można też drugą ramkę z jakimś miodem, ewentualnie karmić. No ale ten pokarm i tak musi być jakiś tam, wiecie, rezerwy, nawet pomimo tego, że karmicie. A robię z dwóch. Żeby po prostu się nie ścinały, to będę tutaj opryskiwał. Wiecie, możecie wziąć wodę z kroplami na żołądek, takimi miętowymi. Ja tutaj akurat mam resztki jeszcze tego. Kupiłem na próbę kiedyś do łączenia właśnie taki preparat. Opryskuję pszczoły, żeby one się nie gryzły, bo druga ramka z pszczołami i z czerwiem będzie z drugiego ula. Robię to właśnie dlatego, żeby nie osłabić za bardzo tych rodzin na lipę, no bo tak jak mówię, według mnie matki, gdyby była ta akacja intensywniej nosiłyby nektar, pożytek, to by było więcej tego czerwiu. One jakiś tam poziom swój trzymają, zwłaszcza te młode matki z tamtego roku. Tu akurat jest właśnie z tamtego roku Melisa, krainka. Więc tu zabiorę jedną ramkę plus jedną ramkę z pokarmem i z kolejnego ula znowu. Tylko mówię, żeby się nie ścinały, trzeba czymś opryskać, bo pszczoły, wiecie, traktują się jako wrogów. Mają inne zapachy. Jeżeli dacie jedną ramkę i drugą z innego ula, to one zaczną walczyć.
Jeżeli dużo dymicie, wstrząśniecie, dacie na przykład kilka ramek szybko z kilku uli, to one wtedy są w takim chaosie, że nie wiedzą, co się dzieje i się nie powinny gryźć, ale jest dwóch uli różnych, to jest właśnie największe prawdopodobieństwo, że jednak się nie będą lubić i będą walczyć. Dlatego jedna rameczka, jeszcze zobaczę, jak tu jest ramka z pierzgą i jak ramka z pokarmem. Ewentualnie właśnie dołożę ramkę z pierzgą, bo z pokarmem chyba jeszcze mam 2-3 ramki wycofane. Muszę tam zajrzeć, ale raczej tak, więc jeżeli chodzi o miód, czy tam jakiś tam, wiecie, ramka po zimie z syropem cukrowym, no to do odkładu jak najbardziej może iść. Mam chyba jeszcze takie 3 wycofane, więc bardziej będę szukał ramki z pierzgą. Ramka z pierzgą to zazwyczaj jest pierwsza w gnieździe od wejścia, wylotek jest z tamtej strony. Jeżeli tam jest sporo pierzgi, to przerzucę też tutaj. No i z kolejnego ula ramka z czerwiem. No tak jak mówię, pokarmu nie muszę przenosić, bo mam tam gdzieś wycofany. Dobra, także ja przejrzę sobie tutaj szybko, jak to wygląda. Ta pierzga czy jest. I zaraz przejdę do kolejnego ula, kolejnej rodzinki. No, w zamian za tą zabraną ramkę z czerwiem dałem ramkę z węzą. Tutaj mam obok. I powiem wam ciekawostka, bo patrzcie, tutaj miałem położoną ramkę z czerwiem inną, żeby po prostu lepiej mi się wyciągało. Zawsze sobie gdzieś odkładam na bok. I patrzcie, jaki kolor ma tutaj nektar, czy tam miód. Pszczółki teraz spijają. No powiem wam, żółty taki kolor ma lipa. No powiem wam, sorry pszczoły, ale wam muszę to zabrać. Powiem wam, że no stuprocentowej pewności nie mam, ale wydaje mi się, że może to już być nektar z lipy. Trochę za mało tego było i był taki wodnisty, bo to akurat wiecie, no nektar, jeszcze nie miód, ale możliwe, że już lipy kwitną. Dużo osób pisze mi, że kwitną. Ja w sobotę rowerem, co było w ostatnim odcinku, widzieliście, szukałem tej lipy, nie znalazłem, ale to, że ja tu nie znalazłem, to nie znaczy, że pszczoły nie znalazły. Pszczoły, wiecie, oblatują dużo więcej niż ja jestem w stanie tam rowerkiem objechać. Objadę tylko parę miejsc, a jeszcze są lasy, jakieś, wiecie, różne drzewa gdzieś po różnych prywatnych posesjach i tak dalej. Tej lipy na pewno jest w zasięgu lotu pszczół dużo więcej. No ciekawe, może być to jakiś z jakiegoś kwiatu, ale no widzieliście, kolor jest taki intensywnie żółty, jak to przy lipie. Smakowo też mi tak zaciągało lipą. Możliwe, że już zaczęły pierwszy nektar z tej lipy nosić.
No, mam nadzieję, że już teraz troszkę więcej tego zaczną nosić. Wiecie, tutaj opatrzcie, na przykład mam tutaj miodnię i jeżeli chodzi o miód, to patrzcie, nawet tu coś przyniosły, mają nawet zasklepione, no ale z tej strony pusta strona. No niedużo, nie ma sensu nawet tego brać, wiecie, ja bym to wyciągnął, to pewnie z 2 kilo, 3 kilo miałbym zula, jakiegoś takiego wielokwiatu, może część to jest nawet rzepak, który pszczoły przyniosły wcześniej z gniazda, jak ja, wiecie, wybierałem, dużo było jeszcze na ramkach w gnieździe, później matki czerwiły, pszczoły to do góry przenosiły, robiąc jej miejsce i może tu być właśnie taki częściowo nawet miód rzepakowy, ale to później się wszystko wybierze, pszczoły. No mam nadzieję, że nie będzie tego dużo, bo wiecie, może się później w słoiku takim rozwarstwiać, no ale tak jak mówię, no nie ma u mnie szans na miodobranie przed lipą, bo nie ma co kręcić. No dobra, mam tu kolejny rodzinkę i widzicie, ładna ramka z czerwiem tutaj kryty. Czerw wydaje się zdrowy, fajny, nie ma dużo po prostu nie jest rozstrzelany, jest zwarty, wiadomo, są jakieś oczywiście pojedyncze tutaj miejsca, gdzie albo był pyłek, albo nektar i nie ma wszystkiego w 100% zakryte, ale i tak wygląda dosyć dobrze. No taką ramkę spryskuję, muszę ją oprzeć jedną ręką, jak się nagrywa, no niestety nie jest tak lekko. Gdzie ja dałem ten płyn? Pod nogami. Zanim tam przełożę, muszę spryskać z jednej i z drugiej strony. Tam nie było tej pierzgi. Nie było za bardzo tej ładnej pierzgi, takiej dużo było miodu po prostu na pierwszej ramce, więc zobaczę jeszcze tutaj. Ewentualnie całkiem z innej rodziny pierzgę dołożę. No wiecie, ja wywożę te rodziny, te odkłady, więc nie ma problemu z pszczołą lotną, one sobie nazbierają. Także jeszcze tutaj pójdzie jedna ramka z pierzgą i przyniosę ramkę z pokarmem, ewentualnie, mówię, stąd wyciągnę. No najlepiej by było, żeby już po prostu z tych dwóch tylko były. Także ja poszukam, na razie dam pauzę.
No, ładne rameczki tutaj. Tutaj matka jest starsza o rok niż tutaj, ale czerwi chyba jeszcze ładniej. Kilka takich ramek jest. Ja tą następną przeniosę do miodni i dam na przykład 2-3 ramki z węzą do gniazda, żeby miały po prostu więcej miejsca, żeby się rozczerwiały. Mówię, no powinna ruszać teraz facelia i lipa. Tej facelii no jest daleko ode mnie, 2 km, ale coś tam, wiecie, pyłku na pewno przyniosą, troszkę nektaru, jeżeli będzie oczywiście deszcz, bo nie wiem, czy wspominałem dalej, tego deszczu u mnie nie ma. Dobra, ja sobie tą ramkę na razie tu przeniosę. Akurat jeżeli są te ramki hoffmanowskie, to jak się kładzie płasko, to się pszczoły nie gniotą, zauważyłem. Więc to jest plus. Także fajne tu ramki. No tutaj widzicie, ja dosyć dużo mam tu świeżych takich ramek i widzicie, czerwiu jest tyle, też pełne ramki czerwiu. Ale jeżeli zabiorę ramkę z pierzgą, no to będą już 3, to wystarczy 3, żeby im z gniazda zabrać. Więcej chyba nie ma sensu, bo jak zacznie nektarować coś, to zaleją takie ramki. Dobra, ja tu działam. Powiem wam, ciekawostką jest to, i to już paru pszczelarzy zwróciło na to uwagę, że pszczoły gdzieniegdzie wyganiają nawet trutnie, a tu patrzcie, ramka pracy i co? Pusta. Matka o dwie są komórki zaczerwione. No i tutaj o zaczęły gromadzić jakiś miodek, no zabiorę to, bo nie ma sensu. No po prostu widzicie, no koniec sezonu. Pszczoły już nie chcą czerwić na trutnia. Kurczę, jak normalnie można było nawet do sierpnia trzymać te ramki pracy, to w tym roku wyjdzie na to, że ja teraz początek czerwca, ja będę już je zabierał, bo to nie będzie sensu. Będę musiał jeszcze zwrócić uwagę na inne ramki pracy w innych rodzinach. Jak tak wygląda, że już coraz mniej jest tego czerwiu trutowego, to trzeba zabierać, wycinać tą warozę, zabierać ten czerw i po prostu dać zwykłą ramkę, żeby sobie... No wiecie, jeżeli ja to zostawię i zacznie nektarować, to one mi to zaleją. Później kręcić takie coś też nie jest tak lekko, bo tu drutów nie ma i może się to wyłamać, więc więcej problemów niż pożytku. Dlatego ja już tą ramkę zabiorę. One już, jeżeli teraz tu nie ma czerwiu, to na pewno matka nie będzie chciała czerwić dalej trutowo. Także no dziwny rok, Boże, jaki ten rok jest w ogóle. Wiecie, rok temu pierwszy miód kręciłem 30 maja. Dzisiaj jeszcze nawet nie ma 30 maja, a ludzie już powykręcali nawet akacje. No u mnie akurat nie było, ale gdyby pewnie nie przemarzła, to już bym był po miodobraniu lub w trakcie akacji. Gdzie rok temu jeszcze byłem przed pierwszym miodem, tym rzepakowo-wielokwiatowym, wiosennym. No szalony rok, po prostu dziwny, dziwny, szalony, no ale co zrobić. No nic, przyniosę tutaj, po prostu dam węzę, niech sobie odrabiają, a tą ramkę już nie ma sensu z powrotem dawać, ramkę pracy. Także no nie wszędzie tak jest, bo na innych też jest w niektórych dużo więcej tego czerwiu trutowego, ale jakoś ta rodzinka widocznie stwierdziła, że nie potrzeba jej więcej trutni.
Dobra, dołożyłem tutaj ramkę też z pierzgą i z pokarmem. Taka była, wiecie co, pół na pół. Ja ją kiedyś wycofałem, nie wiem czy pamiętacie, na wiosnę gdzieś, gdzie było dużo pokarmu zimowego, to zaznaczałem żółtą kropką ramki. Ja to właśnie wycofywałem, żeby nie kręcić później, wiecie, pokarmu zimowego w tym pierwszym miodzie. Ja zawsze takie rameczki zaznaczam i je później wyciągam do odkładów. I to było odłożone. W korpusie miałem takich ramek kilkanaście. Została mi jeszcze oprócz tej jedna, więc jeszcze do drugiego odkładu zrobię dzisiaj dwa odkłady dwuramkowe, później może już jednoramkowe zacznę robić. No zobaczę, jak mi się to tutaj dzisiaj wszystko ułoży. Bynajmniej są dwie ramki z czerwiem krytym, obsiadające je gęsto pszczołami. Dosypałem z dwóch ramek luźno pszczoły same, czyli tak jakby z czterech ramek są pszczoły. Dwie, które obsiadały ten czerw, plus dwie luźno obsypałem, czyli obsiadają, powinien dać radę obsiąść spokojnie te dwie ramki, jeszcze nawet więcej. Do tego dołożę tutaj jeszcze węzy, z tego względu, że będę przewoził te rodzinki i żeby mi to w czasie transportu nie latało. Więc po prostu tu będzie pełny. Ogólnie jakbym to robił tu na tej samej pasiece, to by wystarczyło zostawić tak. Czyli te trzy ramki, jedna pokarm, dwie czerw, jedna węzy i później dołożyć kolejne węze. Ale z racji tego, że to będzie, wiecie, w czasie transportu latać, to dołożę jeszcze tu dwie ramki z węzą. Oczywiście dołożę jeszcze matecznik. Dobra, teraz będę zabierał mateczniki. Mateczniki piękne wyszły, powiem wam, ładniejsze niż te, co wcześniej, takie dłuższe mi się wydają. Tutaj z góry jest całe, przeniosłem tutaj, widzieliście, były cztery, trzy przeniosłem do góry. Akurat jest komplet, super to wygląda. Ale to nie było tak przyjęć, to już ostatnio wspominałem o tym. Ale powiem wam, no ja jestem bardzo zadowolony z tych mateczników, jeżeli chodzi o ich wielkość. Także weźmiemy o tego jednego z dołu, ale te 10 też trzeba zagospodarować, bo no tak jak patrzyliście, w sobotę jeszcze nie były zasklepione, także wczoraj pewnie były zasklepiane, a jutro już się rozpocznie histoliza, więc dzisiaj jest jeden dzień, żeby tutaj zabrać, ewentualnie po histolizie. No w czasie histolizy, czyli tych przemian, wiecie, jak z larwy się tworzy pszczoła, no nie może być przenoszone, bo są wstrząsy, ona później może się źle wykształcić, zmarnować, więc dzisiaj jeszcze można i no po prostu będę musiał zrobić. Zrobię jeszcze chyba jeden dwuramkowy. Muszę mieć 11 takich dwuramkowych. Mam jeszcze tutaj starter, ale starter będę się starał trzymać jak najdłużej. I później już możliwe, że będę do ulików weselnych matki sobie hodował.
Pisałem do pana Loka, możliwe, że będę miał pod koniec pierwszego tygodnia czerwca już kolejną reproduktorkę. Tu mam Primę, a będę miał Alpejkę. Tak, żeby było fajnie, jeszcze bym na pewno chciał wyhodować kilka serii Alpejek. Dobra, żeby... No jest ciepło, więc one tutaj sobie, wiecie, one nic się tym matecznikom nie stanie, ale nie ma co ich tutaj, wiecie, wyciągać za bardzo. O, jest 20 pewnie parę stopni. Warunki są fajne. Nie jest zimno czy deszczowo. Nie wiem, czy wspominałem, ale ciągle nie pada. Chyba już mówiłem o tym. Także ten piękny matecznik. Ja jestem zadowolony z tych mateczników. Powiem wam, no widzę różnicę, bo tamte były troszkę takie krótsze. No zobaczymy, jakie matki będą. Może tam będą lepsze, ale patrząc tak, wiecie, wizualnie to wydaje się, że te są porządniejsze. Dobrze. Między czerw muszę poprzesuwać. Tutaj już dołożyłem tą węzę. I włożyć między czerw ten matecznik. No jeszcze parę dni, zanim się wygryzie, więc na spokojnie, ale mówię, no albo możecie przed histolizą, albo po dodawać mateczniki na wygryzienie. I taki odkład jest gotowy prawie. Czekajcie, czekajcie. Zapomniałem o cieście. I dajemy ciasto. Ogólnie i tak jeszcze będę chciał, jak wyjedzą te ciasto za tydzień, półtorej, dwa, nie wiem ile im zajmie, dać po prostu syrop z ziołami. Także odkład tu oczywiście jest zamknięty, żeby... O, z tej strony jest wejście. Tutaj jakieś pszczoły chyba zeszły z góry i one czują, chcą wejść do innych, ale to nie są... One nie wyszły. Taki odkład, jeżeli bym robił odkłady na tej samej pasiece, to o, pewnie dorzuciłbym więcej pszczoły, bo część pszczoły lotnej odleci. Ale bym schował wtedy do jakiegoś chłodnego miejsca, wiecie, jakiegoś garażu, jakiegoś piwnicy, żeby się zintegrowały. Z racji tego, że ja to wywożę, no to ja nie muszę nic robić. Teraz dam do cienia, żeby oczywiście na słońcu nie stał odkład, bo dacie na słońcu, to może się przegrzać i nie będzie pszczół na wieczór padną, usmażycie. Więc w cień. A jak zrobię już tam parę tych odkładów, to zawiozę sobie na drugie pasieczysko i tam będę mógł otworzyć od razu. No, tam jest powyżej 5 km do tego, więc pszczoła lotna nie wróci. Dobra, no to i tyle. Chciałem wam pokazać, jak robię te odkłady dwuramkowe. Może jeszcze nagram, jak robię jednoramkowe jutro, czy tam kiedyś, nie wiem, może dzisiaj jeszcze będę robił, ale to już po prostu w kolejnym filmie, żeby nie przedłużać. Także myślę, że to tyle w tym odcinku. Cześć, trzymajcie się.